Chciałbym Państwu przybliżyć, w jaki sposób efektywniej skorzystać z kursu CEO. Kurs stanowi część programu Aktywna Edukacja. Aby efektywnie wykorzystywać nasz kurs, z jednej strony doskonale zdajecie sobie Państwo sprawę, gdzie znaleźć informacje dotyczące poszczególnych modułów kursu. Niemniej jednak pewną trudność w dalszym ciągu macie Państwo ze zlokalizowaniem materiałów załączonych do kursu. Jeden obszar zainteresowań to biblioteczka. Biblioteczkę znajdujemy na dole różnych slajdów i możemy tam znaleźć zarówno treści modułowe zapisane w formacie PDF, jak i szablony lekcji do uzupełnienia w trakcie zadań kursowych. Często jednak zdarza się tak, że nie trafiacie już na kolejną biblioteczkę, która się może znaleźć pod którymkolwiek ze slajdów dotyczących modułu. W wypadku modułu drugiego był to slajd numer 12, gdzie mieliśmy sprawozdanie i kryteria, czyli wszystkie te materiały, które określały, co w materiale modułu powinno się znaleźć. Dzięki tym narzędziom będzie Państwu łatwiej uzupełniać kolejne moduły kursu. Bardzo proszę, żebyście zwrócili uwagę na tą dolną część slajdu, gdzie mamy informacje dotyczące właśnie materiałów kursowych. Kliknięcie powoduje otwarcie okna i stąd możemy pobrać odpowiednie materiały, czy to w formacie PDF, czy w formacie wordowskim. Drugim elementem kursu, który nie w pełni jeszcze Państwo wykorzystujecie, to jest element dotyczący obejrzenia sprawozdania innych uczestników. Macie Państwo na swojej liście sprawozdania uczestników i tu możecie przejrzeć te sprawozdania osób z innych grup lub nawet z naszej grupy, gdzie możecie Państwo zapoznać się z tym, w jaki sposób inni podchodzą do rozwiązywania tematów, zagadnień, zadań, które są w danym. To jest dla Państwa dodatkowe narzędzie, z którego możecie korzystać. Ba, z którego powinniście czerpać pomysły, które w przyszłości ułatwią pracę nad wdrażaniem technologii informacyjno-komunikacyjnych w Państwa szkole.
Bardzo proszę, aby wykorzystali Państwo również możliwości, jakie daje forum. Przejście do forum jest naprawdę proste. Wybieramy opcję forum i logujemy się do danego kursu. Te narzędzia pomogą Państwu efektywniej wykorzystać kurs, niezależnie od tego, czy przystąpiliście do niego po to, żeby poszerzyć swoje kwalifikacje, czy zdobyć dodatkowe punkty w planach rozwoju zawodowego. To jest naprawdę bardzo prosty i skuteczny sposób na lepsze wykorzystanie tego wszystkiego, co jest dostępne w kursie.